Panie i panowie, dzisiaj coś, co chciałem zrobić od zawsze. Wygrać w lotto. Ostatnie 2 005 831 wyświetleń zmotywowały mnie do nagrania kolejnego odcinka. Nawet multum negatywnych komentarzy mnie do tego nie zniechęciło. Dzisiaj przekonamy się, ile kasy można ugrać w zdrapkach lotto. Żeby pomóc swojemu szczęściu, zaopatrzyłem się w kilkadziesiąt takich zdrapek o łącznej wartości 100 zł. Żeby uzyskać maksymalną losowość, zdrapki są najróżniejszego typu i zakupiłem je w trzech różnych punktach. Czy ta inwestycja przyniesie jakieś korzyści? A może wyłącznie straty? Hajs!
Let's do this!
Zwolnienie blokady i rozpoczynamy zdrapywanie! Okej, na pierwszy ogień idzie siódemka. Znajdź 7 i wygraj przypisaną do niej kwotę. Pensja. Zielona jest taka, która jest wygrana. <laughs> Ja wygrałem! Milion! Nie no, 5 zł. Ale zawsze coś. Diamentowe. Daj siódemkę, no dobra. To samo. Uuu. 10? 20 <laughs> 20 zł wygrałem. Dziękuję. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Kasa na życie. Wygrywające liczby. 23, 23, piąteczka do portfela, dziękuję. Następna siódemka. Nie. Nie. No ten kupon przynajmniej się zwrócił. Wygrywające liczby 14 i 29. Nic z tych rzeczy. Tu mamy coś za złotóweczkę. Następny. Nie mamy. Nie, nic, jednak nic, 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 nic. 10, 10, nie. Kopalnia diamentów. Nimu diamanta. Wygrywające liczby 3 i... <laughs> Haha, nic! Nie, nic. Niestety. Następny. Nic. Nic. Nope. Znowu nic. Co? O, słoń. Szukamy słoniów, szukamy słoniów. Owca i motyl. Czyli nic. Super wabank! 28, 28, 28. Ta chuja. No nic. Nic. Tak dobrze szło na początku. Diament.
2 złote. 4 złote jest, 4 złote. Diamenty. <laughs> Hehe, brak diamentów. O, to jakieś nowe. Nic. Nic. Nope. No co jest? Nic. 4 złote wygrałem. Następna siódemka. Siódemki brak. Siódemki znowu brak. Nope. Ani to, ani to. Ze słonikiem. Może słonik szczęście przyniesie? Owca, ślimak, koza, motyl. Chuj. 15 i 19. Zapamiętajcie te liczby, bo... Nie, zapomnijcie o nich. Wiewiórka, ryba. No nic, no. Jest 16. I wygrałem... 5 złotych! 5 złotych wygrałem w tej oto zdrapce. Bomba. Ale chwila, to nie wszystko. Proszę Państwa, to nie wszystko. I kolejne 5 złotych z dolarem. I 10 złotych. Wygrane sumują się. <laughs> Super. No i to wszystko. <clears throat> Jeszcze trochę zostało. Nic. Nie. The last one. Tu musi być kółko, albo tu musi być krzyżyk. Aaaa. Not bad, not bad. Przypominam, że na wszystkie zdrapki wydałem 100 zł, a teraz policzymy, czy warto było je zainwestować. Reasumując, na 47 kuponów 9 jest zwycięskich, co daje około 19% szans na powodzenie. 9 zwycięskich kuponów dało łącznie 69 zł wygranej. Cóż, no szkoda, no myślałem, że będę milionerem czy coś.
Loser.
Przynajmniej sprawdziłem to, co chciałem sprawdzić od zawsze. No i teraz już wiem, że szczęście mnie opuściło, albo nigdy go nie miałem. Cóż, ja dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego. Hajs!